Cześć moi mili, z tej strony Erry, a na tapecie właśnie Wiedźmin dwa Zabójcy Królów w edycji rozszerzonej. W odcinku zerowym jak zawsze będę tylko gadał, więc jeżeli kogoś nie interesuje to, co mam do powiedzenia o tej grze, tudzież jakieś moje przemyślenia o samym świecie wykreowanym przez Andrzeja Sapkowskiego, to możecie kliknąć w to okienko w prawym górnym rogu i przejść do odcinka pierwszego, gdzie będzie już sama rozgrywka. Coś, od czego zacznę, czyli część pierwsza, która dała takie solidne podwaliny pod świat Wiedźmina w takim znaczeniu właśnie ekranizacji, tak? Czyli to, że została wykreowana właśnie gra na podstawie tego świata i jedynka przyjęła się bardzo dobrze, była bardzo długo w, tak jakby tworzona w tym procesie produkcyjnym, bo pierwsze wzmianki to były gdzieś początek właśnie dwudziestego pierwszego wieku, należałoby powiedzieć, około tam dwa tysiące któregoś roku, pamiętam, czytałem pierwsze wzmianki w C D Action, więc naprawdę, a o ile dobrze pamiętam, gra wyszła w dwa tysiące siódmym, mówię o części pierwszej oczywiście, więc kawał czasu zajęło producentom C D Projekt Red wypuszczenie części pierwszej i no nie mieli też łatwego zadania, ponieważ silnik, który mieli, czyli starusieńką Aurorę, cisnęli z tego silnika siódme poty, ale no nie okłamujemy się, ta gra nie była ładna, nie była brzydka, co było wielkim osiągnięciem, ale nie była też jakaś po prostu piękna, też coś, co denerwowało pod kątem technicznym, to długie wczytywanie, ale dobra, może nie będę się tak skupiał na Wiedźminie pierwszym. Coś, co Wiedźmin pierwszy pokazał, to świetną historię i naprawdę genialną er pe gową mechanikę. I tym panowie z C D Projekt Red wygrali sobie, że tak powiem, rynek, a przede wszystkim serca graczy, bo ta historia, choć same jej założenia nie były może jakieś super odkrywcze, tutaj oczywiście nie będę spoilował, ale mimo wszystko została ona kupiona przez graczy i gracze pokochali ten świat wykreowany przez pana Sapkowskiego w sadze, czy też dużo wcześniej w opowiadaniach. I dzięki, tak, dzięki temu, że ta pierwsza część została tak ciepło przyjęta, mogliśmy mieć po jakimś czasie dwójkę i dwójka już mogła konkurować naprawdę z największymi światowymi er pe gami, ponieważ został specjalnie pod tą grę napisany nowy silnik, na którym ta gra tutaj chodzi. I ta gra wygląda naprawdę przepięknie, jak zobaczycie, ja ją będę miał odpaloną w ustawieniach ultra, więc będziecie mogli tutaj troszkę porozkoszować oczy, zwłaszcza pewnymi widokami w pierwszym odcinku, ale to Przekonacie się, o czym mówię. I też sama gra Wiedźmin dwa. Zostało tutaj dużo zmian wprowadzonych. Naprawdę pod względem takim gameplayowym to Wiedźmin, można powiedzieć, został rozłożony na czynniki pierwsze i złożony od nowa. I mówię tutaj o systemie rozwoju, który jest całkiem inny, ciekawszy, ale też mam wrażenie dużo bardziej wymagający i pozwalający na więcej zabawy. Ten system w jedynce tak naprawdę miał dużo takich atrybutów niepotrzebnych i jeśli ktoś przechodził grę drugi raz, to wiedział tak naprawdę, z czego zrezygnować, na czym się skupić i mógł stworzyć takiego wszechstronnego Wiedźmina. W dwójce jest to już niemożliwe. Kolejna rzecz, która została całkowicie przebudowana, to jest system walki. Nie okłamujmy się, w jedynce był on widowiskowy, ale po pewnym czasie był ten nużący i no takie ciągłe, ciągłe klikanie i właśnie wklikiwanie się w ten odpowiedni moment, kiedy należało zadać cios, było na dłuższą metę właśnie nudne, a w Wiedźminie dwójce twórcy poszli w taki bardziej zręcznościowy aspekt walki i to moim zdaniem jest dobre rozwiązanie. Wadą i zaletą tego systemu jest to, że o wiele wygodniej gra się na padzie, tak jak ja będę grał, ale z drugiej właśnie strony fatalnie zoptymalizowali interfejs. I tutaj no, gracze konsolowi myślę, że mają na co narzekać, a też gracze pecetowi, którzy używają kontrolera, no nie mają tutaj łatwego życia, ponieważ coś takiego jak intuicyjność nie powinno tu w ogóle być w jednym zdaniu razem ze słowem interfejs. Ale to, co najważniejsze w Wiedźminie, czyli fabuła. Historia jest tutaj naprawdę świetna. Nie będę się o niej za dużo rozgadywał, ponieważ w pierwszym odcinku już będziecie mogli oglądać ją sami i poznawać ją razem ze mną, ale historia nabrała pewnej dynamiki. Przede wszystkim jest dużo więcej takich filmowych ujęć, dzięki czemu tą grę też się przyjemnie ogląda, jest, jest przyjemniejsza w odbiorze. Scenki w jedynce ze względu też na ograniczenia silnika były bardziej statyczne i były co prawda jakieś przerywniki filmowe, ale to wszystko było takie trochę toporne. W dwójce no to już naprawdę nowy silnik pozwolił wypłynąć na szerokie wody. Zostały też trochę wierniej, mam wrażenie, odwzorowane postaci. Coś, co mnie osobiście denerwowało, czyli wygląd krasnoludów w jedynce. Przede wszystkim naszego kumpla, który, naszego kumpla krasnoluda, który miał bardzo króciutką brodę i no w ogóle mi to nie pasowało do książkowego pierwowzoru. Tutaj w końcu wygląda jak prawdziwy rasowy krasnolud. Ma też, no, są zbudowani bardziej, powiedziałbym, na taką modłę tolkienowską, dzięki czemu wpisują się bardziej w stereotyp, ale cały czas jednak są, jest w nich ta nutka słowiańskości w tych krasnoludach. Też został zmieniony wygląd elfów i jak dla mnie elfy w jedynce były trochę przerażające z tymi ich wielkimi, długimi czołami, tudzież jak to woli wygolonymi czaszkami do połowy. Tutaj elfy faktycznie mogą się podobać. Zrezygnowali też twórcy z tych takich wyśmiewanych generalnie, przynajmniej z takimi opiniami ja się spotkałem, kart seksu, które były w jedynce. Tutaj gra jest, ma taki bardziej w tym aspekcie dorosły, dorosłe podejście, dorosły klimat. No i ja osobiście też to kupuję, dzięki czemu ta gra do mnie trafia też jakoś bardziej nie przez takie tanie epatowanie tym erotyzmem, ale uzasadnione fabularnie. Oczywiście Geralt, jak ktoś czytał opowiadania, to wie, że chadzał w różne miejsca, tak to kulturalnie ujmę, więc i to w grze zostało oddane, ale mimo wszystko ten aspekt tutaj stosunków intymnych głównego bohatera został tak potraktowany z większą powagą, rzekłbym. Co jeszcze? No przede wszystkim historia, historia, jeszcze raz historia. Dobra, myślę, że o tych najważniejszych aspektach powiedziałem. Ja na tą grę osobiście bardzo długo czekałem, aż w końcu będę miał komputer, który będzie ją w stanie udźwignąć. Z technicznych rzeczy oczywiście, jak już pewnie wiecie, gram na komputerze, steruję padem od Xboxa i nie spotkałem się też, żeby ktoś grał tutaj na tym poziomie takim najtrudniejszym, czyli tym hardzie. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Wczytam sobie stan z pierwszego Wiedźmina. Nie chcę samouczka. I tutaj jest taki poziom trudności jak nagła śmierć i on oznacza, że jeśli raz zginiemy, to kończy to całą rozgrywkę. Zdaję sobie sprawę, że to no, będzie ciekawe, ponieważ jeśli zginę, to będę musiał zaczynać serię od nowa, ale pomyślałem sobie, że to może być ciekawe rozwiązanie, wyzwanie i też może w pewien sposób wywołać większe emocje w widzu, ponieważ mam nadzieję, że będziecie mi faktycznie kibicować. Ale okej, to już starczy tego gadania. Zapraszam do pierwszego odcinka i do zapoznania się z przygodami Geralta z Rivii.